Hej, hej, witam serdecznie, ja jestem Sid, a oglądacie Tavern Manager Simulator. Kolejny odcinek, słuchajcie, z naszej zacnej knajpki. 7 rano prawie w sumie, no to możemy otwierać, bo wszystko mamy. Były nawet pewne, prawda, ulepszenia w ostatnim odcinku, tak więc dostaliśmy sobie ten ładny, przepiękny stolik, prawda. Magazyn powiększyliśmy, że jest dosyć fajnie. Aha. Dobra. Jedynie co, słuchajcie, zapomniałem się i nie narąbałem drewienka. <laughs> Także trochę lipa. Ogarnąć to trzeba będzie, zanim klienci się zjawią. Chociaż tak jedną czy dwie porcje, nie? Takie tam to, co wchodzi pod kociołek. A resztę to już jakoś no będę <laughs> musiał zapasy zrobić poza nagraniem. Ale dobra. Aha, dobra, mamy pierwsze zamówienie. To lecimy. Piwo, zupka, kiełbasa. Dobra, robi się. Perfekt, okej. Kiełbaska. Dawaj tę kiełbaskę. Piwo i zupka. Proszę bardzo. No serwujemy. Smacznego. Nowy poziom. O, fajnie. Szósty poziom już mamy. Co tam dla pana w dniu dzisiejszym? Kiełbaska. Dobra. No to zaraz. Ciach na haczyk. Okej. Kwestia ognia? Dobrze jest. Nasza wróżka Lilia. Na zmywak. Chciałem nakarmić. No. Chociaż w sumie nie wiem czemu. Ja muszę karmić, jak jest ten symbol? Chyba nie. Chyba dopiero jak to zniknie ten symbol tam. Wtedy trzeba jej ten pyłek chyba podać. Nie wiem, nie mam pojęcia właśnie jak to dokładnie działa. O kurde. Jak na razie nie narzekała, no. Więc chyba wszystko jest w porządku. Okej. Leci? Leci. Dobra, co nam tutaj za przemiła para teraz przyszła? Dzień dobry. Piwko, kiełbasa. Okej.
Proszę bardzo. Dobra, tutaj też już mamy. Tutaj jeszcze, słuchajcie, zastanawiamy kwestia tego miejsca. Wygląda na że jakiś piec czy coś. Jakby, nie wiem, mięso ogarniać jakieś? Używać. A kiedy te wróżki ewentualnie mają do nas jakieś nowe dojść jeszcze? To też w którymś ulepszeniu jest, czy? Możemy zaraz w sumie zerknąć z ciekawości. To by się tu jeszcze jedna taka wróżka do pomocy przydała. Ja nie wiem, czy można na przykład ją, ale nie, wysłać do sprzątania tawerny to nie bardzo. Bo to nie ma jak miotło mopa zgarnąć w ręce, nie? Dobra. Okej, piwko i zupka już podaję. Weźmy tą... No kurde, nie udało się. Chciałem tą perfekcyjną wziąć, bo jestem ciekaw, czy za tą perfekcyjną zupę też mamy jakiś napiwek. To wtedy byśmy dostali 25 monet za tą zupę, czy? Dobra, może przy następnym zamówieniu coś się uda. Wziąć jeden. A to ja chyba tutaj tę zupę też mogę układać. Nie, nie mogę. Nie wiem. Umieścić. Umieścić nie mogę. Wziąć tu nic też nie mogę. Nie wiem w sumie do czego ten kredensik tu. Chyba że piwo mogę tu położyć. Też nie. Nie wiem. Ciekawy temat. Piwo i zupa, tam jest zupa i kiełbasa. Dobra. Tak, i kiełbaska, proszę bardzo. O, za zupę też mamy już 15 reputacji.
Co to miało być? Piwko. Zobaczymy, jak klienci tam sobie ogarną tą szamę i przyjdzie do rozliczenia, nie? Będzie jakiś napiwek za tą zupkę. Zupka. Okej, już się robi. Proszę bardzo. My tu mamy jeszcze 3 porcje mamy. Dobra, to na razie może bym nie gotował. Nie ma to sensu, przynajmniej na razie. Tu mamy 5 i 3, no to... A, na spokojnie. Gdzie była ta zupa? Tutaj była zupa. 45. No to teraz nie wiem, jak to... W sensie byłoby 20 za piwo, czy jak? Bo większy napiwek? Gdzie jest brudny stół? Aha, tutaj. Nie powycierałem. I następna kwestia, patrzcie, znowu leży ten woreczek. Nie wiedzieć czemu. Piwo, zupa, kiełba i tu 2 razy zupa. Aj, muszę tacę opróżnić. To mogę podać zupkę tu i zupkę tu. Czy piwko i kiełbasę. Przydałaby się większa taca. To też pewnie przy którymś dopiero z ulepszeń. Ej, kurde, po co 2 piwa? Jedno piwo miało być. Proszę bardzo. I tutaj zupka. Dobra, może z kociołka. Tak. Tam się któryś klienci się niecierpliwią. Dla 3 osób, tak? No poczekajcie chwilkę. Kurde, znowu kibelek mnie zafajdali. Trzeba będzie gdzieś ogarnąć go. A ja cię kręcę, no z tymi ludźmi to już normalnie nie ogarniesz. Dobra. Sytuacja. Piwko i zupa, dobrze.
Tak, kurde, piwo było tu nalane już. A tu ma być zupka i kiełbasa. Dobrze. Okej. Gdzie tam? Tam, dwie kiełbaski. Dobrze. Browarka trzeba by chyba domówić. 8 kiełbasek też jeszcze weźmiemy. Dwa piwka i zupa. Mamy jeszcze zupę? No i trzeba będzie sobie nagotować. Dobra. I zupka tam miała być. Tak. Proszę bardzo. To dalej. A, i tu woda do mycia jeszcze się kończy. Kurde, ale to trzeba się ubijać, słuchajcie. No, kręć. O właśnie. Tyk, proszę bardzo. Ktoś jeszcze coś, jakieś zamówienie? Aha, stolik dla 3 osób czekacie, tak? Znaczy to ja go domówię. Ale to na jutro. Dobra, to zamykamy knajpę. Zamykamy, słuchajcie, bo tutaj trzeba poogarniać parę rzeczy. Dziękuję bardzo za dzisiaj. Zapraszam jutro od 7 rano. Dobra. Piwko jest, kiełbasa jest. Ostatnia zupa. Drewienko. Okej. I wiaderko wody.
Tyk. No już warzyw nie muszę wrzucać, słuchajcie. Same jakoś tutaj teraz warzywa w tym kociołku się znajdują. Perfekt. Elegancko. Dobra. Tyk. To byśmy mieli. Nasza Lilia. No właśnie, chyba trzeba nakarmić w takim razie. No to cyk. Niech będzie. I teraz tak, dostawa. Zasoby. Dobra, niech będzie tak. Napoje, przekąski. Aha, składniki. Dobra. Do tyłu meble. Jeden taki stolik, jeden taki. To będzie nas kosztowało 165. No dobra, to niech będzie ta dostawa i poprawa. 200, czy ile tam kosztowało to? 450? 450, dobra. Kupujemy. No i kurde, mówiłem, że to jakiś piec. Coś w stylu grilla, słuchajcie. Teraz jakieś mięsiwo będzie. Kaj ci ta kuchnia teraz. O kurde. Rozpal ogień, kup mięso. Fajnie, a ja mam 60 monet. <laughs> Kup mięso. O, ja cię kręcę. Tyk. Pis. Ten pojedynczy, znaczy stolik dla dwojga to tutaj. Dupa też już nie wejdzie. A nie, wejdzie. No nie wejdzie. Nie podoba mi się to tak. No jakoś tak musi być. Bo nie tak, gdzie tak jeden przy drugim, nie? Tak nie bardzo pasuje. A ten stolik nam tu wejdzie.
O, w ten sposób może być. Dobra. Buciorami znowu nafajdali. Kwestia mięsa. Ile to kosztuje teraz? Mięso. Po dychu. I przykładowo, ile ja tego mięsa muszę teraz kupić? Ogień tutaj i ogień... 5 steków muszę mieć, tak? To jakieś steki, czy no to jakiś, no kawał mięcha. 5 sztuk mięsa. To będzie kosztowało 50. Pytanie, po ile będziemy sprzedawać. Jest to już na tym? Nie ma jeszcze tego nie ma tego w menu. Więc może na razie byśmy sobie to odpuścili, dopóki trochę nie odbijemy się teraz od tego finansowego dna. Kiełbaska jest, piwo jest i zupa jest na razie. To by wystarczyło. Natomiast mięso troszeczkę później, słuchajcie. Bo jak teraz dorzucimy jeszcze jedną potrawę do menu, to w ogóle już będzie bieganina taka, że się w głowie nie mieści. Patrzcie, ale nam fajna doszła ten. Coś takiego jakby flaga, nie? Coś elegancko. Fajnie, podoba mi się to. Dobra, to ja zrobię tak. Poza nagraniem tego drewienka tu narąbię, bo teraz będziemy potrzebowali i do kotła, i do tego gryla, co by te mięso, prawda, tam godnie na ruszt zarzucić. To my w takim razie spotkamy się w kolejnym odcinku. No i zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijać. Czy w trakcie odcinka ogarniemy sobie te mięsiwo? No zobaczymy, jakie będę miał tam dalsze plany. Tymczasem ja wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Zostawcie łapkę, zostawcie subskrypcję. Pamiętajcie, że sekcja komentarzy jak zawsze należy do was. Jeszcze raz serdecznie dzięki. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Hej, hej.